Któż nie zna Adolfa Dymszy, popularnego Dodka?
U nas w budzie głupie ludzie i pentaki, i knajaki, same dranie, też tubaki. Jeden za to nie jest matą, ale mędrzec i to właśnie ja. Bo ja jestem genialny bacuś, nie laluś, cacuś, nie chlicuś, bajduś, a ktoś. Ktoś niezwykły, co w głowie ma coś, genialny bacuś, sam nie wie co, ale coś. Wunderkind okaz, typek na pokaz, cuduś, kawior i łosoś. Kantyś spinozuś, tyś kantyś spinozuś, nasz cudowny bubuś. To ja właśnie genialny bacuś, co w głowie ma coś, sam nie wie co, ale coś. Wszystko umiem i rozumiem, pracy chętny i pojętny, nadzwyczajnie inteligentny, skromny przytem, z dużym sprytem, więc jak idę, zaraz mówią o.
To ten słynny, genialny bacuś, nie laluś, cacuś, nie klituś, bajduś, a ktoś. Ktoś niezwykły, co w głowie ma coś, genialny bacuś, sam nie wie co, ale coś. Wunderkind okaz, typek na pokaz, cuduś, kawior i łosoś.
Kantuś spinozuś,
Kantuś spinozuś, nasz cudowny bubuś. To ja właśnie genialny bacuś, co w głowie ma coś, sam nie wie co, ale coś.
Bo ja jestem genialny bacuś, nie laluś, cacuś, nie klituś, bajduś jak ktoś. Ktoś niezwykły, co w głowie ma coś, genialny bacuś, sam nie wie co, ale coś. Wunderkind oka, stypek na pokaz, cuduś, kawior i łosoś. Kantuś Spinozuś, kantuś Spinozuś, nasz cudowny bubuś. To ja właśnie genialny bacuś, co w głowie ma coś, sam nie wie co, ale coś.
Jak to się wszystko zaczęło?
Od 1917 roku pierwszą rolę, jaką nagrałem, to była jakaś mimiczna rolka. Potem mi dali taką rolę, gdzie kładę Zbyszka na łopatki. A ponieważ był dosyć silny, więc jak gruchnąłem go o ziemię, to on stęknął i chciał mnie wyrzucić z miejsca. No, jakoś stary Popławski, taki aktor był, który protekcje, błagania zaczęły się tego, że on zdolny, no i zostawili mnie. No, jednym słowem zaprzyjaźniłem się z wszystkimi i już byłem oczko w głowie w teatrze. To już się zaczęło, już kariera moja teatralna, już w 18 roku. No a potem to już poszło.
Wszystkich wielbicieli Dodka interesują pana wspomnienia, szczególnie te niepozbawione humoru, jako że stworzył pan przecież typ dzielnego, zaradnego warszawiaka optymisty.
Ja zrobiłem żartów tysiące. Na przykład, proszę pani, tak, nas fotografował pan Frankfurt. Więc jak nastawił na ostrość aparat i poszedł po kliszę, to tymczasem ja mu wstawiłem do aparatu szklankę z wodą. Więc jak wrócił, to wszystko było skręcone i zezowate. To on mówi, co to jest? To odłożył tą kliszę, no i jeszcze raz ostrość, patrzy, szklanka z wodą. Miałem już samochód. Nic na przykład Lawińskiego podczas przerwy, żeby się przejechał. Lawiński lubił się przejechać. Więc przejechałem się na Plac Trzech Krzyży, a z nami koniecznie chciał jeden dentysta pojechać, Typulek. Więc pojechałem z nim na Plac Trzech Krzyży i skręciłem kierownicę i w lewo dookoła dwójkę Tatrę, <clears throat> Ohydę.
Jakie to było auto?
Wszystko jedno.
Ale ukochany był to samochód pierwszy.
A potęga. <clears throat> No i proszę pani, jak skręciłem w lewo kierownicę mocno i dookoła jeżdżę. Sztuknąłem tego Lawińskiego i mówię, coś się zepsuło. To on mówi, ile masz benzyny? I ja mówię, 10 litrów. Zaraz obliczył.
To 7 rano stoimy.
A jak to było z pana pseudonimem scenicznym?
Mój pseudonim, więc dyrektor Gottfried przyszedł do mnie i mówi, że będę miał ładne nazwisko jako pseudonim. Jakie? Scipio del Campo. Więc <laughs> zaczęli się śmiać w teatrze. No to on zrobił gafę, przyznał się i mówi, że będę miał lepsze. Cyprian Norwid. No jakżeż chłopak młody, więc ja poszukałem w tym kalendarzu 1812-1912, był taki kalendarz Kuriera Porannego i tam znalazłem Leopold Dymsza, poseł do Dumy Rosyjskiej. No i wziąłem to Dymsza, bo wtedy do wojska trzeba było iść, a ja jako Bagiński szukali Bagińskiego żandarmi do wojska.
Tak. Wszyscy zawsze podziwiali pana stosunek do publiczności.
Proszę panią, kontakt z publicznością polega na tym, żeby nie być sztucznym, po prostu być sobą. Ja traktowałem publiczność, całą publiczność jako przyjacieli. Oni wyczuwali we mnie ze starówki tego łobuza, który ich po prostu kocha. No. Po prostu wszystkich lubiłem na widowni.
Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa, to u mnie nie bywa. Z niczego można zrobić beczkę piwa. Jak olej w głowie masz, należy tylko znaleźć drik, to znaczy, jak podejść, zahaczyć, na oko się wydaje wykluczone, że to stracony czas, a u mnie siup, a u mnie cyk. Proszę zauważyć i zrobione w mig, bo u mnie siup i raz i dwa, i to, co człowiek chciał, to zaraz ma.
Przeze mnie proszę, niech się co chce dzieje. Jak nie mam, to nie jem. Jak człowiek się przejmuje, to łysieje i psuje sobie krew. Jak kogoś boli ząb, ma ciasne buty, to chodzi jak struty i martwi się i smuci się i biada, lub wpada zaraz w gniew. A u mnie siup, a u mnie cyk. Smutek był i smutek momentalnie znikł, bo u mnie siup i raz i dwa, i człowiek swój humorek znowu ma. A u mnie siup, a u mnie cyk, smutek był i smutek momentalnie znikł, bo u mnie siup i raz i dwa, i człowiek swój humorek znowu ma.
A u mnie siup, a u mnie cyk.
I smutek był i smutek momentalnie znikł,
A u mnie siup i raz i dwa.
I człowiek swój humorek znowu ma.